Łapiecie za zapałeczki?
Prawą, prawą, zawsze prawą.
Ciągniecie. Krótsza zostaje na polu, dłuższa idzie na bazę.
Szymon, zawsze prawo, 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 prawo.
Dawaj, Majunia. Ja pierwsza? No możesz
Prawą.
Mhm, którą?
pierwsza, dawaj.
Okej.
Czyli my zaczynamy?
I zaczynamy.
Dobra.
Na tym.
Witam Państwa, tu profesjonalny reportaż Ignacego. Teraz będziemy tutaj zdawać relacje z pola gry w palanta.
To ja będę matką.
Pierwsza przy uderzeniu Hania. Proszę wziąć na nią kamerę. Proszę, proszę zobaczyć, proszę zobaczyć. Hania, pierwsze uderzenie. I nie ma w polu, nie ma w polu, jeszcze nie ma w polu. Do uderzenia przygotowuje się Martyna. A jednak pomyłka. Blanka. Jak ona sobie poradzi? Blanka. Bierze zamach. Nie w polu. Jeszcze nie ma w polu. Jeszcze to nie jest ten moment. Teraz chwilowo zbiera się błotko. Tak zwane błotko nazwane przez Franka K. I w polu, proszę bardzo! Piękny wykop Fabiana, doskonała gra w obronie. Uniemożliwiła przeniesienie się do następnej bazy. Teraz w niebie Weronika. Weronika łapie za kij od krykieta, uderza, ale nie ma w polu. Maja tu w polu również. Zobaczymy, jak ona sobie poradzi. Kij oczywiście od krykieta. Maja bierze zamach. Lewa ręka. Aj, blisko, blisko. Dalej na polu Maja. Jak ona sobie poradzi? Również kij od krykieta. Niestety nie ma.
Ale już
Kij od krykieta jest najbardziej lubiany przez zawodników kijem. Najłatwiej z niego uderzyć oraz uderzenie leci w idealnym torze. Do pola zmierza King. Iga, Iga, Iga. Iga bierze zamach. Uderza. Nie ma w polu niestety. Dobra, teraz ja muszę kończyć.
Panie, w kamerze nie było widać tak wysoko.
Nie ma. Nie ma, nie ma, nie ma, nie ma! Dobrze, do trzeciej bazy. Dobra, dobra. Nie, tu dobiegli. Znaczy część dobiegła na pewno. Dawaj, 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 dawaj! Stój, stój, stój! Pięknie! Proszę bardzo.
Przed nami zdobywca czterech kamp, Ignacy. Ignacy, co masz nam do powiedzenia po tak genialnym wyniku?
Czy genialnym? Wydaje mi się, że stać mnie na trochę więcej, ponieważ grałem jedną połowę, ale podczas kwarantanny nie próżnowałem w ćwiczeniach. No, wydaje mi się, że tyle mam do powiedzenia. Fajnie się grało tutaj w kooperacji razem z drużyną Huragan. Dziękujemy. Przed nami zdobywca 7 punktów, w czym dwóch ze zbicia. Jan. Janku, jak skomentujesz dzisiejszą swoją grę, postawę na meczu oraz swoją drużynę?
Słonko świeci, deszczyk nie pada, piękna pogoda. Gramy, gramy. Hania, Kamil ci mówi wszystko. Dzień dobry, jestem Jancio z rodziny. Chciałbym zaprezentować się jak najlepiej. Mama mi tak kazała, wyprała mi nawet koszulkę o tu. Najlepszy zespół. No.
No i prosto, prosto, prosto. I w lewo. W lewo. Prosto. I po lewej stronie na dole. Dalej. Dobra.
Obróć się w prawo. Do tyłu. Prawo. Drugie prawo.
W tył zwrot.
Jeszcze raz. O, nie, nie. Lewo. Jeden. O, tak, i prosto.
Stój. Na kolana padnij. Po prawo. Jest. Masz. Prosto, szybko. 5 kroków. Hulajnogą robi. O. Mamy tutaj takie... Nie będę mówił, z jakiej to jest niespodzianki, ale jest niespodzianki. Mamy w tym schowane karteczki. A na karteczce jest napisane.
O wiem,
Nie wiem, co to znaczy.
To pokaż, co masz, o, dobra. Kurde, typie.
Mądre w sumie.
Harcerz.
Harcerza.
Harcerza. Uważa. Harcerza.
Harcerza uważa.
Uważa harcerza za...
Oni mają resztę. Nie mam tłumaczy.
A Za brata uważa każdego.
Jezu, jakie to jest ciężkie, to waży ponad kilogram.
Mam jeszcze jakąś jedną kartkę?
Widzi.
Się nawzajem ustawiają się w dobrej kolejności.
Harcerz.
W każdym.
Widzi.
Bliźniego. Aza.
Brata.
Uważa każdego innego harcerza.